Mecz po pierwsze miejsce, Ruda Śląska kontra Jaworzno. Kto wygra streetballa w Rudzie Śląskiej kategorii dziewięć siedem i młodsi? W tamtym roku Rudzianie tutaj wygrywali, ale tylko były drużyny z Rudy Śląskiej. Dzisiaj w tej kategorii wiekowej. No jestem mile zaskoczony. trzynaście drużyn, czy czternaście nawet, dziewięć siedem kategorii młodziku młodszym. Jednak można robić streetballe dla tych najmłodszych i znajdą się do grania, tylko trzeba po prostu chcieć. Więcej może zaangażować się.
pięć minut czterdzieści sekund.
Tutaj Jaworzno wygrało nie tak dawno w Gliwicach pierwsze miejsce. Ruda tam była bez, bez zwycięstwa, ale teraz yy, Ruda się, można powiedzieć, zmądrzała, lepszy skład, mocniejszy. I trudno, trudno do zatrzymania tego wysokiego zawodnika, dużo umiejętności posiada. Ale koledzy pomagają też dużo. Zobaczymy, czy dzisiaj Jaworzno wygra wszystko w Rudzie Śląskiej. Trzy konkursy rzutowe, trzy piłki Marcina Gordata poszły.